No to jedziemy z koksem. Smroda. O Jezu, jak to dymi. No dobra, raz kozie śmierć. Albo i dwa. O. Ty, niezłe.
Cio.
Spróbuj. Naprawdę, powaga. Spodziewałem się coś gorszego. Może czuć jak taki przejrzały camembert, który po prostu leżał sobie długo i zaczął walić amoniakiem. Nie jest źle. Naprawdę nie jest źle.
Lepszy od mojej przekąski.
<laughs> Nie, wali mi teraz z gęby amoniakiem. No ale jest całkiem smaczne.
No dobra.
Powaga.